Witam, dzisiaj zajmiemy się ekosystemem Mantle. Oni tutaj już mają swój mainnet, jak wiecie, i te tokeny B I T zostały przekonwertowane na Mantle. Właśnie tutaj oni mają, właśnie ruszyli ze swoim e, sezon alfa i tutaj właśnie na Twitterze krążą takie plotki, żeby właśnie po prostu to będzie brane pod uwagę e- ewentualnego airdropa. Także o co tutaj chodzi? Co Wam pokażę. O co tutaj chodzi? Tutaj. Co zrobiłem? Mintujemy po prostu nasz token. To już zrobiłem właśnie. Enter profile. Wchodzimy w profile. Mamy to sto mil. Zdobywamy nasze punkty. To mamy complete. Social media. Możemy. Ok, możemy też followować ich. No ja followuję. Ok. Mamy. dziesięć centów kosztuje każda transakcja, także ok. Także drugi tam był chyba luty dwa tysiące dwudziesty drugi. Możecie mieć Twittera. Jeżeli mieliście później, to po prostu wam nie zaliczy tego. Dobrze, dwie opcje mamy już, dwa, dwa kroki mamy już zrobione. To pewnie będzie pojawiało się coraz więcej. Także lecimy dalej. Username. To poczekajcie. To można zmienić na pewno sobie. Teraz sobie zmienię ten kod oraz, oraz muszę wkleić tutaj maila. I kod to nie będę tego nagrywał. Także chwilkę, moment. Wracamy po, po chwili. Ok, tutaj wracamy. Już pisałem sobie to hasło i tak dalej. Tutaj mam, jak widzicie, wszystko zrobione. Co jest dalej? Dalej mamy takie opcje już poza tym. Tutaj jest, mamy info, że będzie Gdzie to było to info? Ten token mamy zmintowany. I to są właśnie te punkty czy tokeny, które będą nam zrzucone. I jest mint. Okay. Tutaj co mamy zrobić? Tak, to, co zrobiliśmy? Połączyliśmy portfel, połączyliśmy nasze te wszystkie, zmintowaliśmy N F T K i tutaj mamy inne opcje, jak możemy po prostu, to też mamy zrobione już, to jest ta trzecia, trzeci krok. Tutaj mamy. Tutaj mamy właśnie, jak możemy przejść na inne, czy więcej zdobyć punktów. Każdą transakcję na mainnecie dostajemy plus dziesięć, plus jeden jest za bridge, powyżej pięciuset dolarów. Hold, czyli trzymanie M N T tokeny na portfelu za każde pięćset tych mamy plus jeden token, to chyba jest dziennie, nie wiem. Daily, tak, czyli codziennie. Tutaj możemy interact with protocols, mamy od dwudziestu do pięćdziesięciu. Social media też dostajemy sto, maksymalnie czterysta można dostać i testnet, za testnet jest maksymalnie pięćset. Ale że robiliśmy testneta, także powinniśmy te pięćset dostać, tylko tutaj mamy before siódmego lipca, jeżeli coś zrobiliśmy. I także to będzie brane pod uwagę. W głosowaniach trzeba brać udział. Takie będą dwa różne typy tokenów, z tego co widzę, i za to będziemy dostawali jeszcze jakieś N F T czy coś takiego. Będziemy mogli odblokować. Ok, no zobaczymy. Także warto się tutaj troszeczkę pobawić tym. Pamiętajcie, że to jest mainnet i za to wszystko płacimy, tak? Ja tu mam mało tych tokenów, także będzie trzeba mieć ponad tysiąc sztuk w sumie, żeby mieć te pięćset dolarów ponad, żeby no, nabijało tokeny, także no troszeczkę słabo, no ale nagroda może być duża. Dobra, to by było na tyle. Link zostaje Wam w opisie filmu. Powodzonka.